Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Nad przygotowaniem biegu czuwa nowy dyrektor. Jak przyznaje, ostatnie tygodnie przed maratonem upływają bardzo szybko, a pracy wciąż jest bardzo dużo. Największym wrogiem Marka Danielaka jest obecnie czas.
Jest bardzo dużo pracy, bo na przygotowanie maratonu miałem tylko niecałe ponad 2 miesiące. W związku z tym tego czasu było mało, bo maraton się przygotowuje prawie rok. Część prac było przygotowanych, ale większość dopiero teraz zaczęliśmy. Mam nadzieję, że do 15 sierpnia, czyli za tydzień, będziemy mieli zamknięte wszystkie sprawy organizacyjne. Pod względem dokumentacyjnym jesteśmy praktycznie już na końcówce. 95% spraw organizacyjnych zostało przygotowanych. Czekamy teraz tylko na ostateczne złożenie wniosków.
Trasa 31. edycji maratonu będzie bardzo podobna do tej sprzed roku. Fani biegów jednak na wielu portalach społecznościowych obawiają się o przygotowanie trasy. Na kilkudziesięciu ulicach Wrocławia trwa przecież remont.
Trasa jest praktycznie, można powiedzieć, taka sama jak w zeszłym roku. Żadne remonty nie przeszkodzą, bo projekt trasy przewidywał te wszystkie remonty, te wszystkie wyłączenia poszczególnych odcinków dróg, czyli raczej nic nam nie powinno przeszkodzić w organizacji biegu, chyba że coś nadzwyczajnego się wydarzy, a na te okoliczności też będziemy starali się być przygotowani.
Wrocław po kompromitacji z półmaratonem w specyficzny i ciekawy sposób próbuje namówić mieszkańców innych części Polski czy gości z zagranicy do udziału w biegu. Dla nich przygotowano 200 bezpłatnych noclegów.
Te osoby, które pierwsze przyjadą i zgłoszą się w biurze organizacyjnym maratonu, te osoby będą mogły skorzystać z bezpłatnych noclegów w hali sportowej, naszej hali sportowej na ulicy Parkowej. Natomiast oferujemy również 400 noclegów w domu studenckim AWF-u, tutaj na terenie Stadionu Olimpijskiego, 300 miejscami również dla biegaczy w domu studenckim na ulicy Wojciecha z Burdzewa, to jest dom studencki Uniwersytetu Medycznego, oraz chyba setką miejsc na terenie Stadionu Olimpijskiego na kempingu.
Feralny półmaraton ma wpływ na przygotowanie do maratonu. Dyrektor wrześniowego biegu szczególnie mocno pracuje nad jego zabezpieczeniem i obsługą biegaczy.
To, co się wydarzyło na półmaratonie, rzutuje na maraton. Najbardziej martwię się o zabezpieczenie trasy maratonu, o wybór, właśnie o ofertę firmy, która będzie chciała zabezpieczyć maraton, no i o współpracę nas wszystkich. W tej chwili pod względem Zabezpieczenia maratonu, oprócz zabezpieczenia trasy maratonu, jesteśmy bardzo dobrze przygotowani, bo mamy ponad 800 wolontariuszy, mamy 160 pracowników naszej firmy, mamy współorganizatorów. Wolontariusze to głównie są uczestnicy naszych zajęć sportowo-rekreacyjnych, sportowych i ze swoimi trenerami i oni będą głównie obsługiwali punkty odżywiania i odświeżania.
W kolejną niedzielę można sprawdzić swoje siły przed maratonem we Wrocławiu. 18 sierpnia odbędzie się bieg na 30 km na zmodyfikowanej trasie między mostami Swojczyckim i Jagiellońskimi.
Nowe Centrum Skłosza Redeko. www.redeko.pl.